Dzień dobry kochani. Dzisiaj przychodzę z kolejnym wzorem. Tym razem pokażę Wam, jak wykonać takie małe jajeczko sadzone. Możemy doczepić na przykład to kółeczko do breloczka i będziemy mieli taki właśnie brelok, albo zrobić zawieszkę, albo nawet doczepić do tego te zawieszki do kolczyków i zrobić sobie takie jajeczne kolczyki. Ja Wam dzisiaj pokażę podstawę, czyli jak wykonać samo jajko i co będziemy potrzebować do jego wykonania. No standardowo włóczkę. Ja mam włóczkę YarnArt Jeans, dwa kolorki, biały bądź jakiś taki jasny krem i do tego żółty, szydełko. Ja mam szydełko 2,5 mm, igłę oraz nożyczki. I to jest wszystko, co potrzebujemy, a standardowo zachęcam Was do zostawienia suba na moim kanale, do kliknięcia łapki w górę. A jak macie ochotę wesprzeć mój kanał, to w opisie macie link do Buy Coffee i tam można to zrobić. Także kochani, wszystko, co miałam na początku powiedzieć, powiedziałam. Zaczynamy szydełkowanie. Nasze jajko składa się tutaj z dwóch części. Widzicie, żółtko jest wypukłe. Tą część do tej będziemy przyszywać. Zaczniemy od wykonania białka i bierzemy tą, <clears throat> przepraszam, tą jasną włóczkę i robimy magiczne kółko. A jeżeli nie wiecie, jak zrobić magiczne kółeczko, to odsyłam Was do tego tu filmiku. Tam krok po kroku pokazuję, jak takie kółeczko wykonać. Mamy magiczne kółko i teraz na naszym magicznym kółeczku wykonamy 8 półsłupków. A, nie powiedziałam, ale postaram się dopisać, że potrzebujemy jeszcze taki znacznik. Robimy 8 półsłupków, ale pierwszy półsłupek sobie zaznaczymy znacznikiem. Mamy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8 półsłupków. Zaciskamy sobie nasze magiczne kółko, wyciągamy znacznik i w jego miejscu robimy oczko ścisłe. I mamy pierwsze okrążenie. Drugie okrążenie zaczynamy oczkiem łańcuszka i w tym samym miejscu, co robiliśmy oczko ścisłe w poprzednim okrążeniu, tutaj zaraz na początku, robimy dwa półsłupki. Pierwszy sobie zaznaczamy I teraz w tym samym miejscu drugi półsłupek. I teraz nad 7 kolejnymi półsłupkami robimy po 2 półsłupki. Więc w sumie, łącznie tutaj z tymi, będziemy mieli 8 razy 2 półsłupki w jednym. 1 i 2. Piąte powtórzenie, szóste, siódme i ósme. Mamy 8 razy 2 w jednym. Wyciągamy znacznik i w jego miejscu robimy oczko ścisłe. Kolejne okrążenie zaczynamy od oczka łańcuszka i w tym okrążeniu zrobimy 8 powtórzeń, a każde powtórzenie to będzie pojedynczy półsłupek, a następnie 2 w jednym. Pierwszy półsłupek sobie robimy tutaj zaraz na początku i go sobie zaznaczamy. Mamy 1 i teraz 2 w jednym. Mamy pierwsze powtórzenie. Półsłupek pojedynczy, 1 nad półsłupkiem i 2 w jednym. Drugie powtórzenie. Półsłupek i 2 w jednym. Mamy szóste powtórzenie. Półsłupek, 2 w jednym. Siódme powtórzenie. Półsłupek, oj, 2 w jednym. Ósme powtórzenie. Wyciągamy znacznik i w jego miejscu robimy oczko ścisłe. Po tym okrążeniu mamy 24 półsłupki na okręgu. Kolejne okrążenie zaczynamy od oczka łańcuszka i w tym okrążeniu wykonamy 8 powtórzeń, a każde powtórzenie to będą 2 pojedyncze półsłupki, a następnie 2 w jednym. Pierwszy półsłupek robimy tu zaraz na początku. Zaznaczamy go sobie i znowu pojedynczy półsłupek i 2 w jednym.
Półsłupek, półsłupek i 2 w jednym. Mamy drugie powtórzenie i dalej półsłupek, półsłupek, 2 w jednym i przerabiamy tak do końca okrążenia. W sumie 8 powtórzeń. Pozwólcie, że troszeczkę przyspieszę tempa i mamy ósme powtórzenie. Wyciągamy znacznik i w jego miejscu oczko ścisłe. Po tym okrążeniu mamy 32 półsłupki na okręgu. Kolejne okrążenie zaczynamy również oczkiem łańcuszka i w tym okrążeniu robimy 8 powtórzeń, a każde powtórzenie to 3 pojedyncze półsłupki i 2 w jednym. Pierwszy półsłupek robimy tutaj zaraz na początku. Zaznaczamy go sobie. Mamy jeden, drugi i trzeci pojedynczy półsłupek i teraz dwa półsłupki w jednym. 1, 2, 3 i 2 w jednym. I tak przerabiamy do końca. Raz, 2, 3, 2 w jednym i ósme powtórzenie. Po tym okrążeniu mamy 40 półsłupków na okręgu. Wyciągamy sobie znacznik, w jego miejscu oczko ścisłe i kolejne okrążenie zaczynamy również oczkiem łańcuszka. Pierwszy półsłupek oczywiście zrobimy tutaj zaraz na początku. Zaznaczamy go sobie i w tym okrążeniu robimy po prostu 40 pojedynczych półsłupków. Pierwszy już mam i lecę dookoła.
10, 20, 39 i 40. Wyciągamy znacznik, w jego miejscu robimy oczko ścisłe. I teraz ucinamy sobie niteczkę, wyciągamy ją i możemy ją sobie wszyć w środek naszej pracy. Przeszywamy się tak po ukosie, tak jak nam idą półsłupki. Tak, żeby ta niteczka nie była widoczna. I tak, wychodzimy sobie nitką na końcu. Na tej stronie, która będzie stroną wierzchnią. I tak, tą niteczkę sobie z tej strony zostawiamy i tą drugą nitkę od środka z magicznego kółka również sobie przeszywamy. A przeszywamy dokładnie w to miejsce, no dokładnie, mniej więcej w to miejsce, gdzie będzie nasze żółtko. Ponieważ sobie teraz te nitki zwiążemy, a jak będziemy przyszywać żółtko, to tych nitek po prostu nie będzie widać, bo je schowamy pod, powtórzę się, żółtkiem. Możemy sobie je troszeczkę obciąć i białko mamy gotowe. Teraz przejdziemy do tej krótszej części. Robimy sobie magiczne kółeczko, a na naszym magicznym kółku 8 półsłupków. Pierwszy półsłupek sobie zaznaczamy znacznikiem. Mamy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Zaciskamy magiczne kółko. Mi znacznik ułatwił robotę, bo po prostu sam wypadł, ale w jego miejscu robimy oczko ścisłe. Drugie okrążenie zaczynamy od oczka łańcuszka i w tym okrążeniu robimy 8 razy 2 półsłupki w jednym. Pierwsze półsłupki 2 robimy tutaj zaraz na początku. Raz i dwa. Pierwszy półsłupek sobie zaznaczam i dalej lecimy. Raz, dwa, piąte powtórzenie. Raz i dwa. Szóste powtórzenie. 2 w jednym. Siódme. 2 w jednym i ósme powtórzenie. 2 półsłupki w jednym półsłupku. Wyciągamy znacznik i w jego miejscu robimy oczko ścisłe. Kolejne okrążenie jest ostatnim okrążeniem żółtka. Zaczynamy go od oczka łańcuszka, a następnie robimy po prostu 16 półsłupków pojedynczych. Pierwszy półsłupek tu zaraz na początku. Zaznaczamy go sobie i lecimy. Mamy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 i 16 półsłupków. Teraz sobie wyciągamy znacznik, w jego miejscu robimy oczko ścisłe. Ucinamy sobie dłuższą niteczkę, ponieważ tą nitką będziemy przyszywać nasze żółtko do białka. Wyciągamy tą nitkę, zaciągamy sobie jeszcze tą od magicznego kółka, wywijamy na stronę wierzchnią. Ta jest wewnętrzna, ta jest zewnętrzna. Przymierzamy sobie, gdzie nam pasuje i będziemy brali się za przyszywanie naszego żółtka do białka. Nawlekamy sobie tą końcową niteczkę na igłę. Przymierzamy, gdzie byśmy chcieli to żółtko umieścić.
Tu sobie obetnę troszkę tą początkową niteczkę, żeby mi tutaj się nie plątała. I tak, jeszcze sobie podetniemy. I tak, przyszywamy nasze żółtko w taki sposób, że chwytamy tylko tu pojedyncze nitki z półsłupków. Nie przechodzimy na drugą stronę igłą, po to, żeby po prostu nie było tej żółtej nici widać. I tak, bierzemy, chwytamy najpierw białko, teraz chwytamy sobie tą dalszą pojedynczą nitkę z półsłupka. Tutaj mamy dwie nitki, o, może tu będzie bardziej widoczne. Jak mamy tutaj sobie dwie niteczki z półsłupka, to nie chwytamy obu, tylko tą, która jest dalej od nas. O, tą. Przeszywamy się, a następnie znowu chwytamy pojedynczą nitkę z półsłupka z białka. Znowu z żółtka, też ta dalsza nitka. Tutaj w każdym półsłupku chwytamy tylko tą jedną dalszą nitkę. Przeciągamy i znowu pojedyncza nitka z białka. I tak, kochani, przeszywamy dookoła. Ważne, żebyśmy sobie tak najpierw wycelowali, gdzie to żółtko chcemy mieć. A potem jakoś to już leci to przyszywanie. Nie wiem, kochani, czy jesteście nowi na moim kanale, czy już troszkę mnie oglądacie, bo ci, którzy mnie już trochę znają, wiedzą, że nie lubię, strasznie nie lubię przyszywać elementów. Tak jak szydełkować uwielbiam, tak przyszywanie to jest, no nie lubimy się, można tak powiedzieć. I igła mnie średnio słucha. No i ja taka zbyt łaskawa też nie jestem dla niej. Jakkolwiek by to brzmiało. Przyszywamy.
Już powolutku kończymy. Także patrzę, że filmik około 20 minut, więc mniej więcej tyle zajmuje zrobienie takiego sadzonego jajka. Teraz bierzemy ociupinkę, dosłownie ociupinkę wypełnienia, jak tu będziemy już pod koniec przyszywania, albo też nie musicie wypełniać, też może być takie płaskie. Różne nam się te jajka sadzone robią tak naprawdę. W ogóle kiedyś, kochani, dostałam komentarz, że za dużo gadania na tych moich filmikach. No ale taka jestem, że mówić strasznie lubię. Bardzo lubię rozmawiać. Już się na tyle z Wami oswoiłam, że nie sprawia mi kłopotu takie właśnie rozmawianie przy robótce. Mam nadzieję, że Wam to tak za bardzo nie przeszkadza. I już mam tutaj ostatni półsłupek do przyszycia. Następnie wbijamy się w żółtko. Przechodzimy na drugą stronę. Znowu się przeszywamy, tak żeby tą nitkę troszkę schować i zabezpieczyć przed wypruciem. Następnie sobie obcinamy tą niteczkę i tak jak mówiłam, możecie sobie zawieszkę doczepić. O, bigle właśnie, tak się nazywają te zawieszki do kolczyków. Również można. I tak, kochani, tak oto prezentuje się nasze jajko sadzone. Mam nadzieję, że dzisiejszy wzór Wam się spodobał. Jeżeli tak było, to będzie mi miło, jak zostawicie łapkę w górę. Oczywiście do suba również zachęcam, do dzwoneczka i tak jak mówiłam, jak macie ochotę wesprzeć mój kanał, to w opisie jest link do Buy Coffee i tam można postawić mi taką wirtualną kawkę. Ja za wszystkie kawy serdecznie Wam, kochani, dziękuję. A to już by było tyle na dzisiaj. Trzymajcie się cieplutko. Wszystkiego dobrego i powodzenia.